Witam wszystkich i zapraszam do obejrzenia krótkiej relacji z poszukiwań meteorytu Morasko. Witajcie, jest czwarta rano. Czekam na taksówkę, za chwilę jadę do kolegi i jedziemy na poszukiwania meteorytów do Moraska. Wyjechałem wraz z przyjaciółmi o piątej rano. Mieliśmy tylko jeden dzień na poszukiwania, dlatego chcieliśmy być jak najwcześniej na miejscu i rozpocząć poszukiwania. Podczas drogi oczywiście rozmawialiśmy sobie na temat meteorytów. Miało być nas więcej, ale kilka osób nie mogło przyjechać. Jesteśmy na parkingu leśnym Meteoryt Morasko. No i w tym rejonie niedaleko będziemy poszukiwać meteorytu żelaznego Morasko. Postanowiliśmy, że pojedziemy w dwa miejsca i przetestujemy nasze wykrywacze. Ja i kolega mieliśmy Atrexy, natomiast był też Minelab Xterra siedemset pięć oraz Spectra. Rozeszliśmy się w trzech kierunkach i zaczęliśmy szukać. Postanowiłem przetestować Atrexa w ustawieniach, które pokazywałem w poprzednich filmach. Oczywiście w trybie dynamicznym oraz w miksie. W dniu dzisiejszym nie szukam pod sznurki. Traktuję te poszukiwania jako test Atrexa i nowych ustawień do niego na poszukiwania meteorytu Morasko. Częstotliwość cztery i cztery kiloherca, ponieważ w tej częstotliwości ten wykrywacz najlepiej widzi żelazo. Kamienie magnetyczne na zero, filtr gruntu jeden, maskowanie sześć. Multifiltr wyłączony, Wi-Fi wyłączony.
Sygnał wiodący miałem wyłączony. Głośność na maksimum, nie używałem słuchawek, czego żałuję, bo był momentami taki wiatr, że przydałyby się słuchawki, trzeba będzie kupić. Wzmocnienie statyki na trzydzieści, S A T na dwadzieścia, V C O na dwadzieścia, wzmocnienie audio sześćdziesiąt, głośność żelaza zero, tony monety jeden. I D wyłączony. Jeżeli chodzi o podświetlenie, chodziłem na dwudziestu pięciu. Rodzaj I D realny od minus dziewięćdziesięciu do plus dziewięćdziesięciu, czas pięć sekund, wzmocnienie I D tak. No i jeżeli chodzi o czułość, miałem na maksimum, dyskryminację miałem na minus dziewięćdziesiąt. Jeżeli chodzi o dyskryminacje wybiórcze, w trzech różnych trybach sprawdzałem ten wykrywacz. Pierwsza metoda polegała na odblokowaniu wykrywacza tylko w dziesięciu numerach od minus pięćdziesięciu do minus sześćdziesięciu. W ten sposób ustawiony wykrywacz reagował tylko na meteoryty wielkości jajka kurzego. Jest to tak zwana dyskryminacja wielkościowa. Wykrywacz reagował na tej wielkości meteoryty, ale nie widział mniejszych oraz dużych meteorytów. Mowa tu oczywiście o trybie dynamicznym. Następnie ustawiłem Atrexa w trzydziestu numerach, reszta pozostała zdyskryminowana, od minus czterdziestu do minus siedemdziesięciu. W ten sposób ustawiony wykrywacz reagował na wszystkie rodzaje meteorytów, na wszystkie wielkości, od małych poprzez średnie oraz dużych, aż do wielkości meteorytu o wadze trzy i pół kilograma. Ostatnim testem było odblokowanie całego żelaza oraz ustawienie Atrexa w miksie. W trzeciej metodzie, w miksie, wykrywacz widzi wszystkie meteoryty, widzi wszystkie metale, natomiast łatwo jest rozeznać, kiedy obiekt jest mały, typu małego gwoździa, daje zupełnie inne sygnały w statyce oraz pinpoincie niż dużo większe, głębiej zalegające obiekty. Powinno się odblokować cały sektor dyskryminacji, ponieważ większe meteoryty zalegające głębiej mogą dawać nawet numery I D w kolorze. Ogólnie wyjazd uważam za udany. Miło było się spotkać w gronie przyjaciół w kosmicznym terenie, tym bardziej, że pogoda dopisała. Pozostał jednak niedosyt, że byliśmy tak krótko. Na pewno tam wrócę, ale tym razem już na kilka dni. Podsumowując, Atrex to bardzo dobry wykrywacz na meteoryty żelazne i ma bardzo duży zasięg.
Na meteoryt Morasko wielkości jajka kurzego ma zasięg siedemdziesiąt centymetrów. W skrócie mogę powiedzieć, że najlepiej szukać jest jednak w miksie. Znajdziemy wtedy wszystkie meteoryty, zarówno małe, średnie, jak i duże. Oczywiście takie obiekty jak złoto i srebro zostawiamy dla innych kolegów. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka, w którym będę opowiadał o moim trzecim meteorycie pułtuskim, którego znalazłem wiele, wiele lat temu. Będzie też konkurs, więc warto brać w nim udział.